Płacimy dotkliwą cenę za unieważnianie znaczenia emocji, tak charakterystyczne w polskich realiach zawodowych. Poniekąd przejawem tego, jaka to jest cena, jest liczba osób, które obecnie muszą i sięgają, korzystają z pomocy specjalistów w osobach psychologów, psychiatrów, psychoterapeutów. Przyczyny tego stanu rzeczy wydają się głębokie, a przejawów jest bardzo wiele. Przytoczę tylko kilka zjawisk. Jest tajemnicą Poliszynela, że w naszych miejscach pracy nierzadko panuje przemoc. Brakuje wiedzy oraz idących za nią praktyk postępowania z osobami, które są neuroatypowe, a stanowią aż 1/5 społeczności czynnej zawodowo. Brakuje solidarnych postaw we współpracy między kobietami. Brakuje też przywództwa włączającego wśród liderów. W mojej książce Emocjonalny nieład w pracy, której premiera jest właśnie dzisiaj, 11 czerwca, a książka została wydana nakładem wydawnictwa Onepress, piszę o tych zjawiskach językiem wprost, nazywając rzeczy po imieniu. Nic się nie zmieni, jeśli będziemy, tak jak dotąd, używać języka modeli, struktur, zaleceń oraz liczb, ponieważ ludzie niechętnie samodzielnie wyciągają wnioski, zwłaszcza jeśli mają być niekorzystne i dotyczą ich samych. Nasza historia oraz przyczyny kulturowe sprawiły, że w większości mamy w naszym kraju problem z poczuciem własnej wartości. A gdy ono jest zaniżone, wówczas łatwo osunąć się w zachowania będące przykładem ofiary lub odwrotnie, w zachowania agresywne. Często dzieje się to nieświadomie, ale to nie oznacza, że ci, którzy muszą ich doświadczać, nam je wybaczają. Zapraszam wszystkich do przeczytania mojej książki i mam nadzieję, że ona zainspiruje czytelników oraz że rzuci światło na to, w jaki sposób wypracowane w innych krajach rozwiązania mogą posłużyć również u nas temu, abyśmy mogli mówić o tym, że w Polsce panują właściwe, dobre relacje pracownicze.